Chciałem Wam kogoś przedstawić w ramach relaksu. Powstał taki domek. Domek, no właściwie to są sklejki z Dukaciaka. I domek posiada rurki trzciny. Rurki z trzciny, które są za taką krateczką. A pod domkiem jest pojemnik, w którym są jaja, kokony pszczół, pszczół murarek. Nie wiem, czy mi się tam uda zajrzeć. No musicie mi uwierzyć na słowo. Część już pszczół wyleciała. Głównie na początku podobno budzą się samce. Te żółte takie naloty to jest od nich. Zauważyłem, że po wykluciu jak gdyby, czy też wyjścia z kokonu pszczoła coś takiego oczyszcza się, nie wiem. Jest rano, ptaki ćwierkają. Dosyć chłodnawo, cisza, spokój. No i zobaczymy, jak się to będzie rozwijać. Jak zaczną latać w pogodny dzień, to też coś jeszcze nagram. Mam nadzieję, że jakoś się tutaj ta rodzina zapełni potomstwo w tych rurkach. Ten element po załataniu sprawuje swoją funkcję i podejrzewania mam, że tutaj gdzieś coś się woda dostaje i niżej leci. Tak to wygląda od środka. Jest to troszkę skorodowane, więc chyba to może być to. Chyba może to być to, bo tu są jakieś szczeliny, więc się za to zabieram. Jeżeli macie w swoich dukaczakach mokro w tych miejscach, to warto zerknąć. Tu jest taka szczelina i woda ma prawo się tutaj nią dostawać dalej.
Tak to zostało wyczyszczone. Pozostaje odtłuścić, zaairstopować. Trochę wyszły większe kawałki, no bo jak szlifowałem, okazywało się, że tej rdzy troszkę zachodzi. Ale szlif i airstop. Tutaj myślę, że nie będzie tragedii. Ciężko jest podejść, ale jeżeli tutaj już woda się nie będzie dostawać, no to nic tutaj nie powinno się dziać po zakonserwowaniu. Tą stronę mam już zaairstopowaną, w środku, na zewnątrz. I zdjęta druga lampa. Druga lampa. No i to jest ewidentnie to miejsce, w którym też pojawia się woda. Widać szczelinę. Nie jest to tak za bardzo pognite jak w tamtym, z tamtej strony. I w środku też nie. Ale też trzeba zrobić. Widać, ta strona miała lżej. Miała lżej. Dobra, robię to, bo jest zimno. Standardowo, a czas goni. Święta wielkanocne zapasem. Natomiast tutaj aura mnie nie rozpieszcza. Kiedyś była piosenka Nie wierzcie, nie wierzę elektrykom. Ja mówię tak, od dłuższego czasu nie wierzę synoptykom. Wczoraj miało być ładnie, było ładnie. Dzisiaj miało być ładnie, jest ładnie inaczej. Dopiero jutro miało padać. Z tyłu światła rozgrzebane. Epoksyd już nałożyłem, nie filmowałem tego, bo co to za sensacja. Jak pada, zimno, a robić trzeba. Myślę, że tam airstop już swoje też zrobił z wczoraj. Żadna wilgoć tam, rdzawka nie wyszła z blachy, więc on już tą pierwszą warstwę zrobił. Epoksyd jest takim dopełnieniem. Wiem, że fajnie by było mieć 20 stopni i go kłaść. Nie mam tylu. A w tak zwanym międzyczasie taka sytuacja, bo tutaj z tym mieszkiem takie przeboje, że ten plastik jest poharatany. Tu była taka blacha przykręcona. I ten plastik jest już taki jakby powycierany, chyba tutaj bardziej od spodu widać. W każdym bądź razie ramka, która jest, jest całkiem dobra, plastikowa.
A mimo wszystko, jak jest taka chłodnawa temperatura, to przy wkładaniu jedynki lub wstecznego wychodzi to z tej obudowy. Cała guma wylata. I mnie to wkurza. Wkurza mnie to. Zakupiłem sobie używkę z Boxera Ducato za 20 zł. Taki cały mechanizm, w którym to mocowanie jest takie metalowe. Ja mam nadzieję, że ono będzie ciaśniej chodzić, ponieważ tu mam możliwość jeszcze nagięcia blaszek. Nagięcia blaszek, więc może to mi troszkę usprawni działanie biegów. W ogóle ciekawy jestem, jak zdejmuje się tą gumę tutaj razem z tą gałką, bo no ciekawy jestem, ale nie udało mi się do tego dojść. W każdym razie no reszta mi zostaje jako tfu tfu zapas, którego mam nadzieję nigdy nie użyję. A na razie założę tą ramkę. Fenomenem dla mnie jest to, że tych części do Ducato nie ma za dużo. Takiego mieszka nowego się nie kupi. Nie wiem, czy to jest wyjmowane, czy nie. Może dlatego się nie kupi, bo nikt tego nie umie zdjąć. Są do poliftowych mieszki takie już skórzane, ekoskóra, ale tam chyba już jest inna gałka, że no tutaj nawet jakbym to uciął, no to jak to będzie wyglądać, jak założę taką ekoskórę? No w ogóle nie przejdzie przez tą gałkę, to jest takie jednolite, się wydaje. No, martwiłem się, że w te czwórce niektórych części niby nie ma. A tu w Ducato w ogóle nie ma lepiej, no. Nie ma lepiej. No, jakaś absurd. Dobrze, nie narzekam, bo nic z tego nie ma dobrego. Zakładam to. Wracam po przerwie. Musiałem trochę podoginać tą blaszkę, ale teraz już to jest stabilniejsze. Szczególnie przy wstecznym biegu ten mieszek potrafił mi wypadać, wylatywać stamtąd. A teraz siedzi to dość stabilnie. Także jak ktoś ma taki problem, no to nie wiem, może poszukać sobie takiej wersji. Akurat tu pisało Boxer Ducato z metalową tą ramką, bo ta jest całkiem spoko, ale jak jest ten plastik już tam dosyć wyrobiony, no to ona też się ugina, pracuje. I niestety w ramach tej pracy, jakby była tak, to by było super, ale ona wraca, bardziej się wybrzusza. Jak jest zimno, to jest twarde, to jest twardsze, jest większy opór. Teraz te biegi Jak sobie wrzucam, to mieszek się trzyma. Nic nie wylatuje. Tu jest już naciągnięte, a tu od razu mi wyskakiwało. Mam nadzieję, że na coś to się przyda Wam. Ja mam nadzieję, że mój problem błahy, bo błahy, ale się rozwiąże w ten sposób. I tyle. No, pada. Pada, a z tyłu świateł nie ma. Pozdejmowany epoksyd sobie na tym kwitnie. No co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Mamy kolejny dzień deszczu, więc na zewnątrz nic nie porobię. Posprawdzałem sobie tutaj miejsca, one są suche. Miałem dzisiaj w planach na szybko jeszcze dawać Sikaflex uszczelniacz, no ale przy takiej pogodzie nie ma to sensu, temperatura też nie jest za wysoka, ale skutecznie mi epoksyd to wszystko tutaj pozaklejał, że tutaj już nie mam żadnych szczelin, nie mam żadnej wody, wszystko jest suche. Z drugiej strony to samo. Jest tu suchutko, nie ma szpar, bo epoksyd, nawet go tam widać. O, to siwawe. On sobie tam wszedł i to zabezpieczył, mimo że wczoraj taka pogoda była nieciekawa do malowania. On jednak daje też radę. Więc tutaj też mam sucho. Za to w ramach relaksu tutaj miałem taką rdzę, więc zacząłem to czyścić dremelem. Jakieś takie te miejsca, gdzie mogę podejść, jeszcze tutaj podczyszczę. I trochę podczyściłem tutaj ten kącik. Tą pierwszą śrubę, właściwie blachę. No i tak jak się spodziewałem, nie ma tu jakiejś dziury, no i to jest bardziej korozja tej pierwszej blachy. Nie wiem, czemu tutaj się ona wzięła. Czy to z tamtej strony faktycznie tak koroduje, ale tu się dokopałem i jest błyszcząco gdzieniegdzie, więc nie jest źle. Jeszcze to muszę podczyścić. I no i takie tam zabawy w taką pogodę. Oczywiście na to przyjdzie airstop, ale to za chwilę, jeszcze to czyszczę.
Tak to wygląda. Dzisiaj pogoda dosyć przyjemna, bo nie pada. Jest na tyle ciepło, że myślę, że mogę stosować Sikaflex, uszczelnić to, co mam uszczelnić. Jak widać, ten epoksyd, no tutaj nie zalany, ale to nie szkodzi. Tu też jest troszkę niezalany, ale mimo wszystko tu się nic mokrego nie działo. To do dzieła. Mam to uszczelnione. Jak umiałem, tak zrobiłem. Więc oczywiście przed tym uszczelnianiem jeszcze to wszystko odtłuściłem. I w środku też tam takie były szpary. Są zaklejone. Więc mam nadzieję, że to też troszkę wpłynie na wilgotność w tym samochodzie, przynajmniej w tej tylnej części. To do wyrzucenia. Jakieś paprochy jeszcze. Jak widać, tutaj woda się dostawała. Po tych dwudniowych takich deszczach, wczoraj dość intensywnych, sucho, tu też nawet sucho było, żeby skądś inąd się woda dostawała, no to nie bardzo było tu suchawo. Może coś z tego będzie. No to z tych występów lampowych to tyle. Warto sobie te śruby smarem jeszcze też przed przykręceniem posmarować, bo z tego co słyszałem, no i sam też doświadczyłem, one jak się woda dostawała, no to korodują i ciężko jest to odkręcić, a po co się w przyszłości ewentualnie męczyć. Pozostaje mi tylko założyć lampy, sprawdzić, czy są światła i tyle. Ktoś tu chyba budzi się ze snu.